Śmigłego, założono w Warszawie Wojskowa Organizacja Konspiracyjna
Powiśle wola i Mokotów, ulica każda, każdy dom. Gdy padnie pierwszy strzał bądź gotów, jak w ręku Boga złoty grom. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, za każdy kamień twój, stolico damy krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, gdy padnie rozkaz twój, poniesie wrogom gniew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, za każdy kamień twój, stolico damy krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, gdy padnie rozkaz twój, poniesie wrogom gniew. Poległym chwała, wolność żywy, niech płynie w niebo dumny śpiew. Wierzymy, że nasz sprawiedliwy odpłaci za przelaną krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, za każdy kamień twój, stolico damy krew.
Czuwaj.
Warszawskie dzieci,
Czuwaj.
Czuwaj.
Druhu przewodniku Młodzież Miejski melduje Piotr Niedźwiedzie na zbiórce, stan 5.
pójdziemy w bój, gdy padnie rozkaz twój, poniesie wrogom gniew.
Dziękuję.
Czuwaj, druhu przewodniku, młodzież służba melduje, że jestem czwarty Wilki na zbiórce, stan 4+1.
Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, za każdy kamień twój, stolico damy krew.
Dziękuję.
Rozkaz specjalny L3 łamane na 2011.
Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, gdy padnie rozkaz twój,
Druhny i druhowie. Spocznij. 31 lipca 1944 roku czołowe jednostki wojsk radzieckich dotarły na wschodni brzeg Wisły na warszawską Pragę. Wtedy też podjęto decyzję, że w dniu 1 sierpnia 1944 roku w ramach akcji Burza Warszawa pod dowództwem Antoniego Chruściela pseudonim Monter stanie do walki z wojskami hitlerowskimi. Oddajmy cześć wszystkim bohaterom, którzy oddali swe życie, abyśmy dziś mogli żyć w wolnym kraju. Swoje myśli w szczególny sposób skierujmy w stronę naszych braci harcerzy z batalionów Zośka, Parasol oraz Wigry, którzy 1 sierpnia 1944 roku o godzinie 17 stanęli do powstania.
Punkt pierwszy. Stopnie sprawności odznaki specjalistyczne. Na wniosek Rady Drużyny odwołujemy z funkcji drużynowego druha podharcmistrza Roberta Komonia. Punkt 1.2. Na wniosek Rady Drużyny mianujemy na funkcję drużynowego druha przewodnika Mariusza Gmurka.
Rozkaz.
Punkt 1.3. Na wniosek Rady Drużyny w uznaniu szczególnych zasług pośmiertnie mianujemy na funkcję honorowego drużynowego druha podharcmistrza Roberta Komonia. Czuwaj, podpisała Rada Drużyny 77 Mazowieckiej Drużyny Harcerskiej.
Spocznij.
Komendant Hufca ZHP Żyrardów imienia Harcerzy Młodego Lasu. Rozkaz specjalny L2 łamane na 2011. Druhny i druhowie. Spocznij. Dzisiaj przypada 67. rocznica Powstania Warszawskiego, największego niepodległościowego zrywu Armii Krajowej. Mianowania. Mianuję drużynowym 77. Mazowieckiej Drużyny Harcerskiej imienia Zawiszy Czarnego druha przewodnika Mariusza Gmurka. Życzę druhowi wytrwałości i siły, dobrego zapału do służby.
Rozkaz.
Całość baczność. Czuwaj, podpisała harcmistrz Beata Marzęda Przybysz. Spocznij.
Salwa honorowa.
Mhm. Jakżeś ty to chmura załatwił?
No, trochę za późno.
Cóż, wydaje mi się, że chyba powinniśmy pogratulować druhowi drużynowemu.
To teraz ja.
Żyj, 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 bracie, żyj, na starość torba i kij.
Żyj, bracie, żyj, na starość torba i kij.
Ale wiesz, że nie będziesz miał z nami łatwo?
Dziękuję wszystkim serdecznie. Postaram się kontynuować dzieło wodza jak najlepiej. Płonie ognisko i
Godzina W. Już się zaczęło. O 5:00 w chmurny dzień deszczowy. W płaszczach ruszyli na ulicę, a pod płaszczami broń ściskali, twardą jak zemsta skamieniałą. Młodzi. Na czołach hełm im spadał, na gładkie lat 16 czoła. I poszli w kurz, w ulice miasta i wielkie skrzydła przyciskali do wątłych ramion, do milczenia. Tacy poważni, bez uśmiechu, jakby w harcerskie szli podchody, jakby nie w śmierć, lecz w las wchodzili, gdzie dzięcioł stuka, szyszka spada i pachnie słodkim snem igliwie. Lecz